Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Oczywiście dzisiaj mam dla Was osobny filmik, jak zrobić ryż na mleku. Ja robię akurat mleko połączone z wodą, tak mi najbardziej smakuje. Odrobinę masełka, odrobinę soli, wtedy mieszam z minutkę dwie, przykrywam, zmniejszam na minimum, na jeden, na dwa, czy na półtora i on sobie tam dochodzi, ten ryż. Około pół godziny, trzydzieści pięć minut jest ryż już uduszony czy ugotowany, ponieważ on musi być taki troszeczkę miękki, jakby lekko rozgotowany, nie będzie przeszkadzał do tego dania właśnie. Jeżeli ktoś nie chce sosem, możecie sobie ze śmietaną zrobić, śmietana z cukrem, z cynamonem, jak najbardziej będzie pyszny. Pyszny obiad, pyszne danie, pyszny deser, pyszna kolacja. Na co chcecie, możecie sobie to zrobić. Teraz mamy lato, a więc na pewno każdy z Was szuka jak najszybszych dań. I to będzie jedno z naprawdę z szybkich dań. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. A jak ugotować ryż na sypko do dań mam również. Możliwe, że podam Wam link pod spodem, żebyście wiedzieli, jak ugotować taki ryż na sypko, basmati czy jaśminowy. Możliwe, że ugotuję Wam jeszcze dzisiaj ten ryż. dwieście mililitrów wody i z trzysta mililitrów mleka i w tym będę gotowała ryż do tych śliwek. trzysta mililitrów mleka wlewam. Z pół łyżeczki soli do ryżu trzeba dać, bo on musi też smakować, ten ryż. Ryż możemy sobie wziąć, jaki życzymy sobie, ale są takie mleczne ryże, ekstra, takie co się rozgotowywują. Możemy sobie wziąć również basmati ugotować. I dobra łyżeczka masła. Gotuje się już. Na momencik przestawię. Po to, żeby Wam pokazać, że wrzucam tutaj właśnie ten ryż. dwieście gram i pół litra wody z mlekiem. Sól, masło. Oczywiście jak gotujemy mleko, musimy zawsze stać i uważać. Tutaj mam dwieście gram ryżu na pół litra mleka. Powinno wystarczyć. I ja go teraz popłuczę. Ryż tutaj się popłukał. Zobaczcie. Gotuje się już. Na momencik przestawię. Po to, żeby Wam pokazać, że wrzucam tutaj właśnie ten ryż. I jak mi się tutaj zagotuje, Zaczyna się gotować. Zmniejszę sobie na dwa i pół nawet, ponieważ ten ryż musi mi się gotować około pół godziny na wolnym ogniu pod przykryciem. I ja nie będę w ogóle mieszała. Teraz przykrywam i nastawiam tutaj trzydzieści minut. Widzicie? On jest, to jest jakby inny rodzaj ryżu. I proszę zobaczyć, ja jego w ogóle nie mieszałam. On jest taki, Niemcy powiedzieli szlocyś. On jest taki jakby lekko klejący i taki ma być. On nie powinien być sypki. I teraz ja to próbuję. Hmm. Super. I teraz to podajemy sobie właśnie z takim sosem, który ja zrobiłam, czy z takim kompotem. I to Wam chciałam pokazać. Czyli ten ryż możemy tak podać. I nakładamy taką dobrą łyżkę ryżu. Proszę zobaczyć, albo dwie. Zależy od możliwości Waszych. Możemy również dwie. Tu możemy sobie leciutko posypać takim brązowym cukrem. Będzie idealnie pasował. A na to troszeczkę cynamonu, Wam powiem. Jeżeli ktoś lubi dania na słodko, to to jest perfekt. I dam tutaj jeszcze z dwie, trzy łyżeczki śmietany kwaśnej. Ja mam dwadzieścia cztery, Wy możecie sobie wziąć osiemnastkę. I teraz polewamy tym sosem. Proszę zobaczyć, tak wygląda już to danie. Naprawdę danie jest rewelacyjne. A więc śmietana, to wszystko razem. Mm. Coś pysznego. Coś pysznego, naprawdę pyszne danie. Mm. A więc robię zdjęcie i niedługo na moim kanale.